Dzisiaj z uwagą i świeżym spojrzeniem czytamy Ewangelię Świętego Łukasza. Przypowieść skierowana do naszych serc. Słowa życia, które odkrywają naszą ludzką i chrześcijańską autentyczność, opartą na pokorze wynikającej ze świadomości, że jesteśmy grzesznikami. Boże, miej litość dla mnie, grzesznika, oraz na miłosierdziu i dobroci naszego Boga. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Codzienna modlitwa. Autentyczność jest dziś bardziej niż kiedykolwiek koniecznością, aby odkrywać samych siebie i podkreślać wyzwalającą rzeczywistość Boga w naszym życiu i społeczeństwie. Jest to właściwa postawa, aby prawda naszej wiary dotarła z całą swoją siłą do współczesnych mężczyzn i kobiet. Trzy filary stanowią podstawę tej ewangelicznej autentyczności: stanowczość, miłość i rozsądek. Stanowczość, aby poznać Słowo Boże i zachować je w naszym życiu, pomimo trudności. Szczególnie w dzisiejszych czasach należy zwrócić uwagę na tę kwestię, ponieważ w otaczającym nas środowisku panuje wiele samooszukiwania się. Święty Wincenty z Lerins ostrzegał nas. Gdy tylko zaczyna się rozprzestrzeniać zgnilizna nowego błędu, aby się usprawiedliwić, przejmuje on niektóre wersety Pisma Świętego, które ponadto interpretuje fałszywie i oszukańczo. Miłość, aby patrzeć z czułością, to znaczy spojrzeniem Boga na osobę lub wydarzenie, które mamy przed sobą. Święty Jan Paweł drugi zachęca nas do promowania duchowości komunii, co między innymi oznacza spojrzenie serca przede wszystkim na tajemnicę Trójcy Świętej, która mieszka w nas, a której światło należy rozpoznać również w obliczu braci, którzy są obok nas. I wreszcie rozsądek, aby przekazać tę prawdę językiem współczesnym, naprawdę wcielając Słowo Boże w nasze życie, uwierzą naszym uczynkom bardziej niż jakimkolwiek słowom. Święty Jan Chryzostom. Zostań z Bogiem.